Gościmy na dzisiejszej konferencji panią Henrykę Bochniarz, prezydent PKPP Lewiatan. Pierwsze pytanie, dlaczego pani zdecydowała się zostać ambasadorem projektu Konkordia?
Przede wszystkim dlatego, że uważam, że w zakresie współpracy między środowiskami gospodarczymi, organizacjami pozarządowymi, samorządami, uczelniami, środowiskiem akademickim, współpraca ciągle jeszcze odbiega daleko od standardów, które funkcjonują w krajach, w których po prostu gospodarka rynkowa ma trochę dłuższą historię niż nasza. Bo to jest tak, że można wprowadzić elementy rynkowości praktycznie z soboty na niedzielę, tak się w Polsce stało. Natomiast budowanie instytucji, budowanie relacji to jest coś, co zabiera dużo więcej czasu. I myślę, że taki projekt, który chce zbudować standardy takich zachowań i zastanawiać się, w jaki sposób te środowiska mogą wspólnie najwięcej zyskać na tym, że będą właśnie ze sobą pracowały, musi być dla środowisk gospodarczych interesujący, bo my mamy świadomość tego, że dzisiaj efektywność to nie jest tylko i wyłącznie kwestia tego, jakie są dane w bilansie, ale to jest również ta wycena wartości firmy poprzez to, jak ona funkcjonuje w swoim środowisku, jak ona traktuje swoich pracowników, na ile wychodzi poza tylko i wyłącznie właśnie swoje mury. I w związku z tym trudno byłoby sobie wyobrazić, żeby Lewiatan nie był zainteresowany uczestnictwem w takim projekcie.
Czy uważa Pani, że możliwe jest wypracowanie standardów ogólnych, takich dla Polski i nawet dla Europy, które będą mogły być wdrożone przez wszystkie organizacje?
Czy wydaje mi się, że tutaj trudno wyobrazić sobie jakiś taki schemat, według którego wszystkie organizacje będą pracowały. My po pierwsze musimy patrzeć na nasze własne podwórko, które jednak bardzo się różni od podwórek francuskich, czy niemieckich, czy brytyjskich. Trzeba brać pod uwagę, że mamy za sobą schedę 50 lat systemu gospodarki centralnie planowanej i braku demokracji. W związku z tym te nasze doświadczenia są zupełnie inne i w związku z tym z innego punktu zaczynamy i pewnie w innym punkcie skończymy. Ale z drugiej strony jest bardzo wiele rozwiązań, które sprawdziły się w innych krajach. Nie ma powodu, żebyśmy odkrywali Amerykę od początku, tylko po prostu trzeba z nich korzystać, ewentualnie adaptować je do naszych warunków i ten czas nadrabiać. Więc wydaje mi się, że raczej to będzie opis różnego typu zachowań i standardów, dobrych praktyk przede wszystkim, niż jakiś jakieś zasady uniwersalne, które wszyscy będą musieli stosować.
Jak ocenia Pani obecny poziom współpracy organizacji pozarządowych z biznesem? Czy mogłaby Pani już tutaj w tym momencie jakieś pewne wnioski wyciągnąć z tej współpracy na przyszłość?
My prowadzimy swoje badania w Lewiatanie. Badania te zrobiła Concordia, no i one nie są zbytnio optymistyczne. Pokazują, że najczęściej ta współpraca jest przypadkowa. Najczęściej ogranicza się do sponsorowania jakichś tam imprez czy jakichś działań. Natomiast bardzo mało jest w tym takiej długofalowej strategii i to po obu stronach. Z jednej strony środowiska gospodarcze jakby nie wbudowują tą strategię tego, co my nazywamy odpowiedzialnością społeczną, w swoją strategię biznesową, bo to nie jest tak, że to są jakieś zupełnie dwie oddzielne ścieżki, prawda? To powinno być wbudowane w strategię biznesową firmy. I właśnie działają przypadkowo. Z drugiej strony organizacje pozarządowe ciągle, myślę, nie nauczyły się jeszcze rozmawiania. My mówimy zupełnie różnymi językami i w związku z tym jest ogromnie trudno znaleźć tą przestrzeń takiego kompromisu i porozumienia. Więc tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo wiele do zrobienia, ale ja mam swoje bardzo pozytywne doświadczenia, więc wydaje mi się, że to nie jest tak, że to nie jest sytuacja, która mogłaby dość szybko ulec poprawie. Jedno pozytywne doświadczenie to jest Kongres Kobiet, który pokazał, że właśnie można wyjść poza swoje ramy działania i tutaj rzeczywiście bardzo wiele można wspólnie robić, mimo że wydawałoby się, że to jest taka problematyka, która głównie należy do właśnie organizacji feministycznych, ale praktycznie te cele, które te organizacje chciały zrealizować, one dopiero były możliwe wtedy, kiedy wyszło się właśnie poza tylko i wyłącznie to wąskie środowisko, prawda? I to, że dzisiaj mamy już praktycznie klepniętą sprawę parytetów czy kwot, tak, bo to będzie kwota 35% na listach wyborczych, no to jest właśnie efekt współdziałania różnych środowisk. I mam też przykład tutaj no, wsi, w której mieszkam, w Bukwałdzie, gdzie po prostu jak grzyby po deszczu powstały różne organizacje pozarządowe. To się przełożyło na wybory i dzisiaj mamy panią sołtyskę, która fantastycznie z tymi organizacjami pracuje i ja naprawdę z wielką radością obserwuję, jak to takie bardzo rozproszone środowisko, jak zaczęło ze sobą współpracować, tak? Szkoła z organizacjami, sołtys, wójt, więc widać wyraźnie, że można, że to nie jest tak, że po prostu to jest jakiś zaklęty krąg, przez który się nie można przebić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.